Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. All the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up.
Shorty, what you want, shorty, what you need.
What you need?
My niggas run the game, we ain't never.
To jest kurwa hit, nie? Czekaj, to działa, działa. I kurwa elo.
What you want, I got what you need. Shorty, what you want, I got what you need. Shorty, what you want, I got what you need.
I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all the way up.
Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask.
I taka to jest kurwa sytuacja. Wstajesz rano, w sobotę, proszę bardzo. Leje.
A, ale urwał! Ale to było dobre! Ale urwał, a tylko trochę było, uważaj! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje?
No i to was z butów wy... Elegancko. Elegancko. Musi być u majstra elegancko. <laughs> Nie ma lipy, patrzcie. Kolejna bardzo dobra robota. <laughs>
Feeling like I'm in a tunnel, this shit is so dark, I can't wait to see the light. Can't wait to dream when I sleep at night. I'm having trouble just sleeping like normal. I got insomnia taking control, this shit is so horrible. Gotta move forward, can't let it hold me back anymore. I'm out of my zone and I'm about to blow. I gotta focus on all of the positives while I've been counting my blessings up. And all of my haters ain't catching up. That's why we got friends that are dead to us. All of them said what they said, they ain't never regretted a sentence I'll never forgive them for. They wanna start it, I give them more. I got a lot that I'm living for.
I'ma keep moving, I cannot stop. Do it for love and for the guap. I'ma prove them all that they were wrong. In a tunnel, I've been in the dark. I'ma give the world all I got. My blood, sweat, tears, and heart. They left me alone, they all forgot. Now all of a sudden we at the top. I'ma keep moving, I cannot stop. Do it for love and for the guap. I'ma prove them all that they were wrong. In a tunnel, I've been in the dark. I'ma give the world all I got. My blood, sweat, tears, and heart. They left me alone, they all forgot. Now all of a sudden we at the top.
Podejście czwarte chyba, co?
No, chyba ta.
No, wylelana na zlocik.
No, cztery rury.
O, o, o. I tu coś jest, a nie jeden osiem w gazie, nie?
Ta z tym, z wyciętym katalizatorem. <laughs> Jedziemy.
O.
Jadym, stary, jadym. Atrium Targówek, to chyba to. O, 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 a tu rondo jest. Aha. Jakie buty.
I zjeżdżamy.
Jops.
I na prawy pas.
Jops, wolny prawy. O, o, o.
No i nie wiem, czy będzie trzeba jakiś samochód szukać. Może ten, co był na zdjęciu.
Może.
Bo innego nie pokazali.
A no nie. To jest Shell. To będzie to, bo mówili obok Shella.
A co mówili na Shellu? O, jedziesz.
Obok Shella właśnie. Atrium ten. Targówek obok Shella. Na parkingu gdzieś tu.
Jo, stoją jakieś Mustangi.
No to tutaj.
Czerwonego Mustanga. O, policja już mrygu, mrygu robi.
Tak, no to jest, wiesz, znak, że to tu.
No to to, no to... No to na rondzie w lewo, proszę ja ciebie.
Taką rundkę zrobimy zapoznawczą.
Mhm. Opsa.
Mogą się przypieprzyć do moich światełek. Tu już...
Tu już się przypieprzają do wszystkich, widzę.
Tu już trzepią.
Opsa.
Dawaj, prosto i w lewo, nie?
Aha.
Może kogoś Mustanga se staniemy? <laughs>
Jo. Się wentylator jak mi grzeje, ty, o Jezu.
No, czuję.
Po nodze daje. <laughs> Gazować, póki nagrywam.
Gdzieś by trzeba było stanąć.
Gdzieś wytrze... Tam po lewo jest, patrz. Tam jak na wprost tego drzewa.
Keroj, keroj.
Tak mi się wydaje, że w tej drugiej alejce będzie więcej miejsca.
Coś czuję, że będą mnie palce od sprzęgła bolały.
Mnie już boli łapa, nie? A.
I zobacz, co weekend taki zlot masz.
No, tu jest miejsce, ej, ogólnie.
No, a teraz się nie wycofałem za samochód, bo trzeba przodem.
No. Dobra. No i w porządku, nie?
I tyłem wjeżdżamy.
Ja. Hyc. O Jezus Maria, gdzieś luz mi zaginął chwilowo.
Tak wygląda zjazd na Tesco Brico, więc raczej każdy tu jedzie póki co. Czyli korek.
Aha.
No to my ładnie sobie tam...
No to zdążymy, nie?
Jo, zanim oni tam ten, to...
No my jeszcze sobie pewnie korkiem śmigniemy, nie?
Jo, dobra, to lecimy ładnie.
B M A z tyłu.
No, czy nie podpuszczają, ale T K N to nie raczej, tutaj nie.
Nie, to tak tylko gazu dodałem, bo w tunelu stoję. To bardziej ja podpuściłem jego.
Jo. Max osiemdziesiąt. O, już policja za nami jest.
Aha, to taksówka chyba.
Policja. A nie, taksówka.
No. Teraz wszędzie policję będziesz widział. <laughs>
No kijanka i kogut, no to... Albo podobne przynajmniej do kijanki.
Którą mamy dwudziesta trzecia dwadzieścia. Łe, młoda godzina.
Jo. Zaraz będziemy tacy głodni, że chuj ty.
<laughs> No ja jeszcze mam knopersa, chłopie.
No ja mam jednego banana i jednego knopersa, czyli połowę zjadłem.
No ja miałem tak, knopersa to zjadłem tam jak staliśmy, teraz banana i został mi knopers. Także ty wziąłeś więcej, jesteś w lepszej sytuacji.
Co? Tu zjeżdżasz?
Jo?
Teraz mi każe prosto. <laughs>
Czekaj, o, to nie tu było. A!
No właśnie mówię, nie?
Bym się zajebał, bo na, na ten spojrzałem, na kamerkę, kurwa.
O to może cofajet.
Jo, tutaj.
Oj panie, kurwa.
Mówisz? Zawróci? Na szybko? Chuj, nikt nie widzi, nie? Następny zjazd. <laughs> O kurwa. Zamknął nas, stary, po tej Warszawie, zamknął nas.
Jakby co, to powie, że się wywalił, kurwa.
Jo. A tutaj ten. Jo.
A bo to tu już. Bo to tutaj już. Pa. No. Oj, co to było? R osiem? Ale to, to nie miało zwykłego dźwięku, ty.
Czyli teraz trochę stania będzie, nie? Żeby tam ci se odpoczęli.
Jo.
Audiczki ładne tutaj tego. Wszystko tego, tego, o. I tego. O, tamten ziomeczek. I tutti.
No i w porządalu, nie?
O, i tu się zdjęcia na narodowy robi, przepraszam bardzo, o. A tak to bagieta.
<laughs> Bagieta mówi.
Lans teraz, uwaga, lansuj się.
No właśnie wstałem, na stojaka jadę. Nagrywam, żeby lepiej, ten, na stojąco, żeby było lepiej widać.
I tu zostaniemy, o, na przykład, żeby też było ładny obok.
W porządku, namówiłeś mnie.
A ja z tym, z kierunkowskazem jak wieśniak nic nie mówisz mi. Ładny z ciebie szwagier. Nic nie podpowie.
Lepiej było ci widać.
To ja.
To ja. <laughs>
Najfajniejsze to jest kurwa tak chodzi jak ścigacz, wszystko jak ścigacz.
No.
A siedzisz jak na turystyku.
<laughs>
Oh yeah.
Aha, i majty do przebrania.
O.
Ścigasz się?
Ja nie umiem.
A co tu teraz tym pasem się porobiło?
A to nie wiem, tak się skurczył, kurwa.
Zara na krawężnik wjedziemy.
Skurczył się ekstremalnie, ci powiem.
A tu bus jest, jo to chyba możem, nie?
No nie wiem, no motocykle teoretycznie mogą, nie? Bus po co?
No to już o, i w praktyce też. A ten przez tego wystaje.
No widzę, widzę właśnie.
Pa, pa, pa.
Dawaj, nagrywamy chłopa, ty.
No ja nagrywam, jo.
Nagrywa się, nagrywa się, no. Podpuścić go coś trzeba.
Jo, żeby nie rzucił czymś przypadkiem.
Że wyskoczy.
To dawaj, podpuszczaj gościa.
We włosy zaplątał się wiatr, w oczach iskry się tlą, widzę w dali horyzont. Niech to usłyszą mój śmiech, to radości jest ślad. Od dzisiaj chcę żyć właśnie tak, bo dziś życie nowy ma smak, ten smak.